Muszę się nauczyć nagrywać więcej kluczowych momentów. Gdzieś wśród wszystkich prac nie nagrałem tego, gdy Agu zrywała płytki podłogowe w łazience. Witam was w kolejnym odcinku serii remontowej. W ostatnich odcinkach z łazienki, które możecie znaleźć na kanale, rozebraliśmy ściany, usunęliśmy komnatę tajemnic, a dziś pora doprowadzić łazienkę do stanu, gdy będzie można zacząć ją w końcu budować. Jeśli spodoba Ci się ten film, zostaw pod spodem stosowną ocenę, a jeśli chcesz zobaczyć pozostałe filmy z tej serii, zajrzyj na kanał i zostaw tam subskrypcję.
Bo nie wszystkie są takie łamliwe.
Pod klejem do płytek znaleźliśmy zbrojoną wylewkę betonową.
Daj.
A pod tym płytki? Dzięki temu, że zostało to zatopione zbrojenie, ta warstwa była naprawdę wytrzymała. Prawie sobie zęba wybiłem. Dokopaliśmy się do trzeciej warstwy płytek. Pierwsza warstwa to była ta, która była widoczna w poprzednim odcinku z łazienki. Zdjęliśmy ją trochę poza nagraniem, głównie Aga się tym zajęła. Tutaj mamy drugą warstwę płytek, którą wiedzieliśmy, że ona istnieje, ponieważ była widoczna za sedesem. A teraz dokopaliśmy się przez warstwę wylewki do trzeciej warstwy płytek. I to są płytki, które na 100% są chyba... Może nie na 100%, ale na pewno są dość stare i mogą być nawet oryginalne. Te małe płytki nie chciały odchodzić. Były prawdopodobnie kładzione bardzo dawno temu. A klej pod nimi zapewne wiązał dużo mocniej niż współczesne.
Kręcisz?
Mhm.
Postanowiliśmy, że w tym miejscu zrobimy schody do sąsiada. A tak poważnie bawimy się w archeologów i zaczęliśmy odkopywać coraz większe, coraz głębsze warstwy. Najpierw odkopaliśmy 3 warstwy płytek. Później okazało się, że tutaj jest jeszcze jedna wylewka betonowa i odkryliśmy coś interesującego, coś trochę, trochę smolistego. Pod światło widać, że się mieni zupełnie jakby było szkłem. I okazuje się, że pod spodem jest kompletnie płaska powierzchnia, która najprawdopodobniej jest wylewką, która jest już na stropie. Doskonale, dzięki temu uzyskamy parę centymetrów do położenia podłogi w tym miejscu. Będziemy mogli sobie wyrównaną, równą podłogę położyć. Aga przyłożyła wcześniej poziomicę mniej więcej w tym miejscu i okazało się, że podłoga jest przechylona w stronę środka. I dzięki temu, że odkujemy jeszcze dodatkową warstwę betonu, będziemy miejsce na to, żeby położyć nawet jakąś delikatną, samopoziomującą wylewkę, która zrobi nam zupełnie płaski poziom. Zaczęliśmy robić timelapse, ale <laughs> jak widzę, jak to idzie, to chyba to nie jest dobry pomysł.
Tu trzeba to zbić. Czuję, jak wyskakują mi stopy. Dobra, może nie będzie tak tragicznie.
Super!
Tutaj jest gdzieś, o jest, dobra. Power też. Zaraz stuknę w aparat. Bicki w ruch!
Dawaj tego.
Użyj tego? Powiedziałeś? Boję się tego strzału.
Jedna z rzeczy, o których nie mówimy, to to, co się dzieje z gruzem. Bo sami widzicie, jest tego naprawdę, naprawdę dużo. Zamawiamy kontener. Można zamówić. Są firmy, które zajmują się wywozem gruzu. Można zamówić na śmieci mieszane, na czysty gruz. W ogóle jaką mam śmieszną fryzurę. <laughs> Do tej pory zamówiliśmy 3 kontenery, dwa 7 metrów sześciennych, jeden 5 metrów sześciennych. No i spodziewam się jeszcze przynajmniej dwóch, także przy remoncie takim totalnie, totalnie od zera, kiedy trzeba jeszcze rozebrać stare mieszkanie, trzeba liczyć się z tym, że spora część początkowych kosztów to może być właśnie sam wywóz gruzu i śmieci i tym podobnych rzeczy.
Z dwóch prac, wykuwania i wynoszenia betonu, cięższe jest wynoszenie. <laughs> Dlatego Agu wykuwała beton, a ja wynosiłem gruz bezpośrednio do kontenera.
Co?
Z czym?
A nagrywasz?
No.
Stój to jem.
<laughs>
Nie wiem, czy kojarzysz ten taki zapach tej chemii, to może być zapach tej toju.
Nie. Nie kojarzę tego.
Co?
Nie kojarzę.
Nie kojarzysz tego zapachu?
Nie, to totalnie mi się nie łączy z tym.
To mi pachnie tojem. Ale nie takim, że śmierdzi kupą, tylko po prostu...
Rozumiem. Ta chemia dezynfekująca, no.
Tak, tak.
Shadows dancing on the floor. Nothing looks like it should anymore. Stranger's face, even strange signals. Nowhere to escape. The clock goes for midnight. Ah.
Nie chcę pójść, nie chcę. Widzę już, jak na wylot jest i tak się podnosi cała. Ale jest toporny. Ale to jest trzymane z dwóch stron, więc to chyba dlatego, nie?
Dawaj, dawaj, to już wyjdzie.
To też już jest ruchome. Patrz.
Zyskaliśmy kilka centymetrów, ale takie trochę złudne, bo spadek na tej świeżo odkutej posadzce wynosi blisko 3%, co oznacza, że pomiędzy bocznymi ścianami w łazience mamy prawie 6 centymetrów różnicy w wysokości.
Te płytki, jak się okazuje, są bardzo stare. Po krótkim researchu i odczytaniu tego VUB Metlach okazuje się, że to Villeroy und Boch, niemiecka firma, która do dzisiaj produkuje wyroby porcelanowe. A przypominam, te płytki muszą pochodzić z przełomu XIX i XX wieku. Zaczęliśmy rozbierać tą warstwę i doleciał nas zapach. Wcześniej Aga go zdefiniowała jako zapach Toytoja, ale ja tak jeszcze chwilę musiałem do tego dojrzeć, co to właściwie jest. Nie wiem, czy kojarzycie, może większość z was może już tego nie kojarzyć, ale podróżowanie starszymi pociągami w starszych wagonach był właśnie dokładnie taki zapach kolei. I to jest coś tego typu. Nie wiem, czy to jest kwestia tej smoły, czy czego, albo może starej łazienki, ale jest po prostu taki bardzo charakterystyczny i dla mnie osobiście przyjemny zapach, ponieważ ja dużo podróżowałem pociągami i jest to dla mnie forma sentymentu. Nie wiem, szkoda, że zniknie. <laughs> Chociaż może nie szkoda, bo na dłuższą metę jest dość męczący. Niestety większość z nich popękała, ale kilka udało się odzyskać w całości. Ogólnie zbieramy takie oryginalne rzeczy, które znaleźliśmy w tym mieszkaniu. Pokażę je zapewne w kolejnym odcinku. I wracam tutaj po ponad miesiącu od ostatnich prac przy łazience. Puściłem wodę z rur i w tym momencie przede mną rozbiórka tego. <laughs> Pozakręcałem wodę w kilku miejscach, więc w razie czego jestem całkiem bezpieczny. Ta rozdzielnia wody to naprawdę fajnie wykonany kawał hydrauliki. Wszystko ładnie opisane, z możliwością odłączenia każdej rury osobno. Jestem pewien, że chcę mieć to zrobione bardzo podobnie. I też rozbierając ten element w łazience, docieram do końca rozbierania łazienki. Już naprawdę niewiele zostało, żeby zacząć tutaj coś budować. W kolejnych odcinkach pokażę wam projekt łazienki.
Ta ostatnia prowadzi do kuchni, tam mamy na razie jeszcze wodę, więc nie chcę jej jeszcze demontować, ale ona też na pewno pójdzie razem ze wszystkimi. Koniec! Wiem, że wygląda, jakby się niewiele zmieniło, trochę rur mniej, ale to są pozostałe rzeczy, które są potrzebne. Przede wszystkim do toalety, no bo w trakcie remontu ciężko nie korzystać. No i druga, która idzie, to jest prosto do kranu, który znajduje się w tamtym miejscu. Piec został całkowicie odłączony, więc teraz można byłoby się skontaktować z kimś, kto mógłby nam wymienić go na dwufunkcyjny. Ten piec to jest jednofunkcyjny podgrzewacz wody, a my chcemy do podgrzewania i wody, i do podgrzewania jakby całego ogrzewania w mieszkaniu. Także dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. W kolejnym filmie chcę pokazać trochę projektowej strony tego mieszkania, bo wszystkie filmy od początku skupiały się zdecydowanie na pracach i samym postępie, a przecież robimy to według pewnego planu. Jeśli film się spodobał, zostaw pod spodem stosowną ocenę i nie przegap kolejnych filmów, subskrybując kanał.